Czy zwrócili Państwo uwagę na tablicę, którą minęliśmy? Tablicę mówiącą nam, że wychodzimy z Wrzeszcza. Co tam było napisane? Młyniska. Tak się właśnie nazywa dzielnica, do której weszliśmy. Dzielnica dosyć, no, w tej chwili szeroko rozumiana. Jej przedwojenna nazwa to Schellmühl. Nazwa ta pochodzi od jej no, właściciela, może nie, może dzierżawcy z okresu późnego szesnastego wieku. Nazywał się ten człowiek Jakob Schell, nie mylić z Jakubem Szelą. To był człowiek, który tutaj tym, tym terenem władał jako majątkiem ziemskim. Było tutaj wielu, zresztą ten teren bardzo często przechodził z rąk do rąk, bardzo wielu miał dzierżawców, bardzo często zmieniali się jego ci emfiteutyczni właściciele, czyli ci długoterminowi i dziedziczni dzierżawcy. Najciekawszym momentem, dwoma najciekawszymi momentami w historii Młynisk jest pobyt tutaj królowej Marysieńki Sobieskiej, która kilka, dobrych kilka tygodni, nie, kilka dni, przepraszam, zanim dotarła do Gdańska, tutaj mm, zamieszkiwała. To był taki przystanek na drodze do Gdańska. Tutaj była witana, tutaj oczywiście w związku z tym mocno podniósł, podniosła się ranga tego miejsca i być może podniesienie rangi tego miejsca i jego uroda spowodowała, że na swoją siedzibę, a ściśle rzecz biorąc swojej kochanki Julii Böttcher, wybrał to miejsce francuski gubernator Gdańska Napoleońskiego, generał Rapp, stąd właśnie w zasadzie rządził Gdańskiem. Tutaj odbywały się wspaniałe bale, na które cała gdańska elita była zapraszana, a bawiła się świetnie, tym bardziej, że doskonale zdawała sobie sprawę, że sama za te bale płaci. Bo generał Rapp był wspaniałym kontynuatorem polityki Napoleona, który uważał, że wojna, wojnę powinna żywić wojna, a okupowane miasto ma właśnie finansować wszystko, co jest potrzebne okupantowi. I w ten sposób Gdańsk doprowadzono do finansowej ruiny, ale o tym Państwu już opowiadałem i nie o to nam dzisiaj chodzi, dlatego zejdziemy z drogi ku Młyniskom, zejdziemy w stronę Zielonego Trójkąta i pozostaniemy w ten sposób w tym całym otoczeniu osiedli socjalnych początku dwudziestego wieku. Proszę Państwa, to jest Zielony Trójkąt. Proszę popatrzeć, widzą Państwo ten trójkąt? I że on jest zielony, no tak średnio, prawda? To jest osiedle, które powstało w dwudziestym pierwszym roku. Jego projektantem był człowiek wspominany już wielokrotnie w trakcie naszych wycieczek. Poznają Państwo tego pana? To jest Otto Klöppel, jeden z najważniejszych historyków gdańskiej architektury. Człowiek, którego wielokrotnie już wspominaliśmy w różnych kontekstach, badacz gdańskiej architektury, a przy okazji projektant między innymi właśnie tego osiedla. Tutaj na trójkątnej działce postawiono trzydzieści budynków podzielonych na pół każdy, czyli bliźniaków, sześćdziesiąt numerów. Mieszkali tu ludzie przeróżnych specjalności, przeróżnych zawodów, z nie dającą się przeoczyć przewagą stolarzy i kowali. Nie wiem czemu, ale stolarze i kowale od pewnego momentu zaczęli tutaj mieszkać studenci Politechniki Gdańskiej.
Czy to był rzeczywiście trójkąt i czy był zielony? No proszę Państwa, proszę popatrzeć, jak ta, to osiedle wyglądało, kiedy było zbudowane i kiedy miało tą swoją formę, którą dla niej, dla niego przewidział Otto Klöppel.
Taki bardziej seledynowy jest.
Znaczy jest seledynowy, bo nie miałem zielonego framastra, proszę Państwa, ale trójkąt był bardzo zielony. To jest tylko zaznaczenie po to, żeby Państwo zorientowali się w obszarze tego osiedla i w tym trójkątnym rzeczywiście układzie ulic. Z tych ulic, widzą Państwo, zostały dwie i kilkanaście budynków z tych, które były, z tych trzydziestu, które tutaj stały. Po środku był skwer, na którym też stały ułożone tak w trójkąt budynki, więc to było osiedle bardzo przemyślane. A kiedy po drugiej wojnie światowej nazywało się to Zielony Trójkąt od samego początku. Trójkąt dlatego, że wystarczyło rzucić okiem na to, żeby zobaczyć trójkąt, a osiedle było rzeczywiście zielone. Proszę popatrzeć, resztki ogrodów cały czas tutaj są. I ten wielki skwer na środku, to wszystko powodowało, że ten trójkąt był rzeczywiście zielony. Kiedy po wojnie pisano o przedwojennej zabudowie Gdańska, zwłaszcza tej zabudowie z okresu dwudziestolecia międzywojennego, jeden z autorów opisał Zielony Trójkąt jako osiedle o przypadkowym układzie, które na szczęście po drugiej wojnie światowej w ramach socjalistycznej zabudowy zostało poddane uporządkowaniu. No to proszę się rozejrzeć, proszę Państwa, widzą Państwo ten socjalistyczny porządek i resztki przedwojennego chaosu. Jeżeli bym zapytał Państwa, gdzie są właściwie Nowe Szkoty, to Państwo mieliby duże kłopoty z powiedzeniem, czy to jest tam, gdzie kolonia Nowe Szkoty, czy tam, gdzie stacja Nowe Szkoty, a może jeszcze w ogóle gdzieś indziej. W ogóle gdzieś indziej, proszę Państwa. I w tamtym kierunku sobie będziemy teraz szli, ale następnym naszym przystankiem obiecanym jest szpital położniczy. Klinika położnicza, proszę Państwa. Ręka w górę, kto się tu urodził? Mało.
Gdzie mało?
A kto, a kto urodził dzieci tutaj? <laughs> To już lepiej, proszę Państwa. To jest budynek, który zbudowano tuż przed pierwszą wojną światową w dwunastym roku i może to być nieco zaskakujące, ale początkowo nie był to szpital położniczy, tylko to, był, to było miejsce, gdzie miały się uczyć swojego zawodu akuszerki. A przy okazji była również klinika położnicza. Z czasem te proporcje się odwróciły. W miarę jak zawód akuszerski zaczął zanikać, zaczęli przejmować funkcję akuszerek w większym stopniu niż to było wcześniej po prostu lekarze ginekolodzy. Więc początkowo był to zakład, po prostu to była szkoła dla akuszerek, tak można przetłumaczyć, zakład nau- nauczania akuszerek. O, taka by była dokładna, dokładne tłumaczenie pierwotnej nazwy tego budynku. Wyglądał znacznie ciekawiej, proszę Państwa. W momencie, kiedy został zbudowany, proszę popatrzeć, do tej całej konstrukcji, którą widzą Państwo za mną, trzeba dodać jeszcze dach, poddasze, no i wieżyczkę, na której stał kto, proszę Państwa? Bocian oczywiście, więc niezależnie od tego, czy nazywało się to kliniką położniczą, czy szkołą dla akuszerek, wszyscy to i tak nazywali Storchenhaus, czyli bocianie gniazdo w wolnym tłumaczeniu. Ale nie jest to pierwsze miejsce, gdzie funkcjonował zakład nauczania akuszerek. On powstał w tysiąc osiemset czwartym roku, proszę Państwa, więc ma tradycję bardzo długą, ponad dwustuletnią już w tej chwili. Początkowo mieścił się w różnych miejscach, w Gdańsku go lokalizowano, na moment nawet przeniesiono go do Elbląga, ale takim dłuższym miejscem, gdzie dłużej Funkcjonował zakład położniczy, czy ta szkoła dla akuszerek, to była ulica Zanggrube, Piaskownia, czyli dzisiejsza ulica Rogaczewskiego. Proszę Państwa, właśnie wchodzimy na Nowe Szkoty. Ulica, przy której jesteśmy, dzisiejsza ulica Wyspiańskiego, to jest ulica, która nazywała się po prostu Neuschottland, Nowe Szkoty. Minęliśmy ulicę Bałtycką, czyli dzisiejszą ulicę Hallera, powstałą w końcu lat dwudziestych i na początku trzydziestych lat, w okresie, kiedy zaczynał szaleć kryzys. No i tu mamy dom, który nam pokazuje, że tu miało być rondo, proszę Państwa. Prawdopodobnie, znaczy na pewno, biorąc pod uwagę kształt tego budynku, było planowane to, aby tutaj było rondo podobne jak to, na którym spotkaliśmy się na początku poprzedniej wycieczki, czyli plac Komorowskiego. A zatrzymaliśmy się przed budyneczkiem, który jeszcze całkiem niedawno funkcjonował pod nazwą Karczmy Napoleonki. To jest budynek, który był po prostu karczmą w Nowych Szkotach, bo jesteśmy w Nowych Szkotach właściwych, proszę Państwa, to właśnie są Nowe Szkoty. A Napoleonka to jest karczma właśnie tego majątku, dlatego że osada rozwijała się częściowo jako właśnie taka osada różnorakich przybyszów, a częściowo jako majątek ziemski, dzierżawiony przez cystersów przeróżnym osobom, między innymi słynnej bankierskiej rodzinie Lojców szczecińsko-gdańskiej, która zbankrutowała po tym, jak zainwestowała w morskie plany Zygmunta Augusta. W każdym razie ta krążyła tutaj legenda nawet przez pewien czas po odbudowie w dziewięćdziesiątych lat. Na odbudowie, krótko mówiąc, zburzono stary budynek, rozebrano stary budynek i wzniesiono go od nowa. To okazało się być jedyna możliwość jego zachowania w tej formie, w jakiej jest. Natomiast on rzeczywiście tą formę zachował i wygląda prawie identycznie jak to, co zostało rozebrane. Oczywiście w znacznie lepszym stanie. E, tutaj stała tablica z opisem rzekomej, rzekomego pobytu Napoleona w tym, w tej właśnie karczmie, ale takie odezwały się głosy protestu, że nie ma żadnego historycznego uzasadnienia dla tego typu twierdzeń, że już jak Państwo widzą, tablica zniknęła i w tej chwili o tym, że to jest karczma Napoleonka, to można tylko w różnych miejscach przeczytać, tutaj już nie. Proszę Państwa, dotarliśmy do miejsca, gdzie jest właśnie środek Nowych Szkotów. Co to za ciek wodny, z przeproszeniem, proszę Państwa, obok nas płynie? Nie, proszę Państwa, to jest potok Królewskiej Doliny, który tam kawałek dalej wpada do Strzyży, ale też nie do Strzyży, proszę Państwa, do sztucznie wykopanego kanału. Dlatego, że oryginalna Strzyża płynęła tu dookoła, wzdłuż ulicy Wyspiańskiego, takim szerokim łukiem i tu, gdzie stoją akademiki Politechniki, był duży młyński staw i młyn. I tam do niej wpadał potok Królewskiej Doliny, kawałeczek wyżej. Następnie skrócono jej tą drogę. Jeśli przyjrzą się Państwo mapom, dzisiejszemu planowi Gdańska, bardzo wyraźnie widać, że w pewnym momencie przy ulicy Wyspiańskiego Strzyża zakręca dziewięćdziesiąt stopni w lewo.
No, rzeki się tak nie zachowują, proszę Państwa. Rzeki płyną szerokimi zakolami. To jest po prostu wejście, gdzie było po prostu kanał. Został wybudowany sztuczny kanał, początkowo ze śluzą i mostkiem, ale z czasem to właśnie zakole Strzyży, w którym to powstała wieś i majątek Nowe Szkoty, to wszystko zostało zasypane, staw młyński również też został zasypany i w tej chwili tutaj stoją akademiki Politechniki. Czyli to jest potok Królewskiej Doliny, który kawałek niżej wpada do kanału Strzyży. Tego kawałka Strzyży po prostu nie ma. On zniknął. Więc wcześniej jest Strzyża, dalej jest Strzyża, ale tutaj ten kawałek, który mam za sobą, to akurat jest sztucznie wykopany kanał.
Dolny Wrzeszcz zaczyna się tam, gdzie mamy stację Gdańsk Politechnika i Gdańsk Nowe Szkoty. Granica Dolnego Wrzeszcza biegnie wzdłuż torów po ulicy Pokoleń Lechii Gdańsk do Czerwonego Wiaduktu przy stadionie Baltic Arena. Następna końcówka naszego Dolnego Wrzeszcza to ulica Nowa Kościuszki. Proszę Państwa, w tym wielkim trójkącie wycieczek można zorganizować jeszcze wiele. Robić następne? Tak. Świetnie, dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy.